Bogato? Versace? Boss? Guess? Nie wiem. 1300 zł. Widać? Jest. Jest. 33 lata na to zbierałem. A, w ogóle pokażę ci śmieszną rzecz. Bo... Poczekaj. Bo wiesz, ja nigdy nie używałem blika, bo mam komornika. I teraz patrz, wymyśliłem swojego blika, patrz. Proszę bardzo. 50 euro. 200 zł, patrz. Nie mam swojego blika. Jest kurwa rozkminiony nieźle, nie? Wymyśliłem to, jak robiłem kupę. Tomku!
Siema.
Wyglądasz na zmęczonego.
Bardzo. Napiłem się kawy.
Kawy? Przecież jak się napijesz kawy, to się zapocisz.
Ale GBS zrobił kawę na zimno.
Kawa na zimno? I podobno w trzech smakach jest. A nie, ty tego mi nie mówiłeś, ja to powiedziałem z briefu. No, w trzech smakach jest. Zaraz pojedziemy do Dino po kawkę, ale zanim pojedziemy do Dino po kawkę, to ja wam pokażę, widzowie, jak się rozrosła gigabuła. Bo kozak, tak to ogarnąłeś. A już nagrywamy? <laughs> To zajebiście, chodź ci coś pokażę. Auto Zyniaka. Dużo osób się pyta, kiedy we Wrocławiu? No kiedy, kiedy? Jak on kurwa przyjedzie po ten samochód? Wreszcie da mi pracowników, my ich wyszkolimy i Zyniak dostanie swoje auto. Czym się różni to auto od innych aut? Pokażę wam, zapraszam na tył. Denitro Świniak. Najlepszy kickboxer u siebie w domu. Dobra, i teraz jeszcze jedną rzecz pokażę, bo tego nie było. Auto, 530 koni. Także szybkie. Jeszcze raz powtórzę, 530 koni. 512 tysięcy kosztowało to autko. Jest szybkie w chuj. I jeszcze jedną bardzo ważną rzecz pokażę. W sumie kisiel będziesz musiał wybrać. Okulary 1. Okulary 2.
Czuć pieniądz.
Które? Jedynka czy dwójka?
Jedynka, jedynka, wiesz, dzisiaj jedynka.
Szkoda, że wideo moje nie ma zapachu, byście poczuli nowość. Tu normalnie patrz to. Kisiel. Bo ty się jeszcze nie dorobiłeś nowego auta, nie?
Nie, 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 nie.
Bo to ci odjebało i <laughs> zamiast być youtuberem, to ty stałeś się menadżerem. Widzisz tam? Od pasa to jest nowe. Widzisz?
O kurczę.
Możesz to zerwać. Normalnie, jakby był twój.
Człowieku, rwiemy. I po co kupować nowy samochód i w leasingi się jakieś ładować?
Opie, zobacz, rwi to jak fagata youtuberów.
Dzięki. <laughs> Elegancko.
Kurwa, guma pękła jak przy moich stosunkach. <laughs> Znaczy nie, ja nie używam. Ja bym założył gumę, to mi penis zapadł po prostu. Dobra, czyli jedynki. A, właśnie widzowie, odpierdalacie gówno. I nie chcę was wyzywać od leniwych kurw, ale powinienem, bo na moim Instagramie mam 1 000 000 followersów <laughs> i pod zdjęciem mam 34 tysiące lajków. Czy wy mnie kurwa zaczynacie uśmiercać jak JJ Jokera? Wy jesteście jacyś ten, o? Jak do jutra nie będzie pod ostatnim zdjęciem 45 tysięcy lajków, No właśnie. Napiszcie w komentarzu, co się stanie. Tu sprzęty, lodówki, opiekacze i ogólnie lodówki i opiekacze ogólnie.
Wyposażenie.
<laughs> Auto, proszę bardzo, pokażę. Co tak trzyma jak komornik szafę? Czekaj. Ja za głupi jestem, drzwi mnie pokona... Czekaj. Bo to nowe auto jest, to ma 7000 przebiegu, wiesz? Nieważne, pokażę z tej strony, chodź. Ogólnie są ludzie, którzy potrafią to zrobić i są ludzie tacy jak ja, którzy nie potrafią zamknąć drzwi. Store Media, Gigabuła, agregat. Także prądu nie zabraknie. Czuć pieniądz, widać, że Kwasiu kupił. Okej, jest elegancja Francja, pięknie, Picobello Magnifique, Joli Papon. No i co? No i rower, nie wiem kogo. Chodź, jeszcze coś ci pokażę. Cześć młody. Ale on ma krzepę.
Uła.
Od drugiego roku życia bije testosteron. Bo jego ulubioną postacią w kreskówkach jest... Jak on się nazywa?
Popaj.
Papaj, właśnie. Ten, co je szpinak i bije teścia. Tam jest auto, pokaż. Tam nawet jest po niemiecku. Grill, Haśpin and Donner. No i widzowie, to jest pierwszy food truck, którego kupiłem. I widzicie, jak wygląda? Jest jaki? Czarny. Taki czarny w chuj, nie? Taki kurwa sucha brudnego rapu. I teraz tak, będzie odtąd oklejony dotąd, tu. On będzie stał w Poznaniu, Szczepankowo-Franowo Street Gods, tak? I tu będzie z tyłu albo moja siora, bo ona mi za niego musi oddać po prostu pieniążki. I tu będzie albo moja siora, albo ja, bo jestem zajebisty. No i to tyle, jeśli chodzi o te food trucki, chociaż tam jeszcze jeden stoi, jeden jest u stolorza, ale nie dziś o tym. Jedziemy po GBS-a, bo za parę sekund Tomek zdechnie, a on musi jebać po 24 godziny na dobę, aby One Night Casino oddawało. A, wbijaj na One Night Casino z kodem GPS. W sumie mogę zrobić koda. Dostajesz 200 milionów za free.
Szymon, ja mam krótkie nogi, czekaj.
Zapomniałem, bo ty jesteś...
Kurde. No.
Ale jesteś o centymetr wyższy od mini Majka, także jesteś kawał bydlaka.
O i super.
Auto dla widza. Wiem, milion razy o tym mówiliśmy, ale Denis Roświniak, jebany leń, nieudacznik fejmowy, chuj, przystojny, z myszką na mordzie miał przyjechać i to rozdać dla widza. Olewa mnie, omija środę. Ale jak obiecaliśmy, do wakacji to rozdamy. Zostało nam jeszcze kilka dni, więc widzowie na pewno ją dostaniecie. A jak będziecie grzeczni, to tu z tyłu Frappe, GBS. Zamknięte, szczelnie. Trzy osoby się tam zmieszczą, jakby cię ktoś wkurwiał. Trzy osoby i będzie w środku GBS. Załatwisz, nie?
O, dobrze wymyśliłem. Dobrze, a Mati ma dużo pieniędzy, to może dużo włoży. Na przykład jakbyś jeszcze Mati do GBS-a dorzucił 1000 zł na wachę. Załatwisz? A naprawdę masz krótkie nogi.
<laughs> Mam zarąbiście krótkie nogi.
I teraz tak, food truck jest.
Jest.
Ten będzie stał w Rewal albo Jarosławiec nad morzem. Tamten jeden w Ustce, ten w Skorzęcinie, potem w Luboniu. Tylko tam musimy jeszcze mu zderzak załatwić, bo wygląda niewyjściowy. To co, jedziemy po kawę?
No jedziemy. Ile tych food trucków jest?
Ja mam tego...
5, 6?
Wiesz co? Raz, dwa, trzy. Tu mamy trzy, cztery. Piąty jest, co na Kraków jedzie, on jest u Stolorza. Szósty mam ja. I siódmy jest taki, kurwa, zrobiony na lodówkę. Kupiliśmy karetkę rozwaloną. Tata mu ją złożył, bo jest blacharzem i mamy tam lodóweczkę. Klimatyzowane, eleganckie. Picobello Magnifique. To wam pokażę nowe miejsce. Nowe miejsce wam pokażę Gigabuły, bo jest nowe miejsce Gigabuły. Obok tego są lody. Fajne takie. W ogóle to się nazywa fajne miejsce. To miejsce, w którym jest Gigabuła. A Kiślu, zapraszam cię do auta i lecimy. Teraz tak, dostałem od Seby.
Totalnie pod światło jesteś, nie?
Tak? A mam rudą brodę?
No tak. Masz bardzo rudą brodę.
A jak zrobię tak, to widać, że od Seby dostałem?
Widać, no.
To Seba sprzedaje jajka. Jak jadłeś jajko w Wielkopolsce albo w Polsce, to raczej od niego, a jak nie od niego, to od jego rodziny. Hej, najwidoczniej z Asią dołączyliśmy właśnie do kurnika, także po nagi wypierdalałem po kawę. Będzie frappe?
Oczywiście.
Kurde, żeby on mi nie wykupił, ten gościu, czekaj.
Czekaj, czekaj, wyprzedź go, wyprzedź go. Proszę się za...
Czekaj, gdzie jedzie pan?
O kurde.
No jedzie po moją kawę. Normalnie wchodzą, mówią...
Ja go zagadam, ty biegnij.
Dobra, czekaj, to wybiegaj z samochodu.
Idziemy szukać kapuczyny.
Ja ci pokażę, gdzie jest. Bo trzeci raz tu jestem.
Ty już nauczony.
Kiedyś zrobiłem dym na odcinku, że jest brzydko poukładane i zawsze jest ładnie poukładane. Proszę bardzo, zobacz.
Ale już patrz, wybrali ludzie trochę ten pan na tym rowerze.
GBS. Ty w ogóle... Ten pan zabrał prawie wszystko, a nie powstrzymałeś go, widziałem.
Nie, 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 spykałem trochę.
Bo on wyższy jest, ma dłuższe kroki.
No wiadomo, jestem niski, to bym je zmiótł z planszy.
Na szybko wytłumaczę, jak ja bym to widział, gdybym ja był producentem. Kawa GBS Frappe od Denitrozyniaka powinna być słaba, tak jak on. Po prostu. Powinna być nie 5 razy mocniejsza, tylko 2 razy słabsza. Kawa Xayoo powinna być mocna w chuj, no bo niewidocznym ciosem prawie zabili mi Nitra. No i masnego Bena <clears throat> powinna być w workach na śmieci z racji tego, że on jest naprawdę masny. No ale dali tak, to bierzemy tak, bo rozdam ludziom.
Wiadomo. Śpieszcie się, bo już się kończy.
Ej, ale serio, kończy się.
No. <laughs> Ja nigdy tego nie umiałem używać. Użyłeś?
29 zł.
Jak na dzisiejsze czasy?
Jak za darmo.
No.
Hopie. Wiesz, ile 29 zł jest warte dzisiaj? 29 zł. Ty. A kiedy ja będę miał swoją kawę? Ja o tym gadałem z rok temu. Wy nie bierzecie mnie na poważnie. Przecież jak ja będę chciał, to mogę zrobić milion wyświetleń, 2, 3. Hopie, ja mam 20 milionów na kanale.
Jaki smak byś zrobił?
Smak?
Pod te bułki, nie? Jakiś dobry byś musiał wymyślić.
Nie, ja wiesz, jakim zrobił? Tylko mi zajebią, jak powiem. Truskawkowo-śmietankowy.
O, taki shake, milkshake trochę by był.
Tak? Taki no, trochę milkshake.
O, na wakacje w sam raz, nie?
Oddałoby, hopie.
Oddałoby.
Ja lubię w ogóle takie, lubię truskawkę. Lubię śmietankę. To by oddało. Się rozmarzyłem trochę, prawie mi stanął. <laughs> Bo słuchaj, jest kawa pizdy, znaczy Nitra, jest kawa Xayoo i Grubasa, Boxdela.
To Boxdela.
To masz grubego, trzymaj. Dzięki. Zdrówka. Bo widziałem, że właśnie brałeś energetyka, lubisz być naspidowany, to jak się naźrzesz od Boxdela, hopie, to będziesz fruwał.
Brałem, no.
Trzymaj się. W Kauflandzie będzie od 15. Teraz możecie kupić tą kawkę w Dino, a na koniec miesiąca ona będzie pojawiała się w sklepie GBS. I w sklepie GBS będziecie mogli ją kupić pewnie z kodem IsAmU. Inne kody są dla P-Wordów. O właśnie. Tutaj jest Gigabuła. Zmieniliśmy lokalizację w środzie, bo tam nam się skończyła umowa wynajmu. I teraz tak, można parkować sobie tutaj. Można parkować sobie przy samej Gigabule. Można sobie parkować w wielu różnych ciekawych miejscach, na przykład z lewej strony jest ogromny parking. Można sobie zaparkować. Ja akurat jestem sobą i wjadę sobie tutaj oto. O, ale patrz, to w koszu to już miejsca nie ma. Od komunalki musimy kosz ogarnąć. Mogę was nakręcić? No pewnie. Vloga robię. Wcale ich nie przekupuję teraz, ale kazali się nakręcić. Boxdela nie próbowałem. Macie Xayoo. To weźcie, spróbujcie.
Dzięki. Ale mleka im nie dałeś. Może być problem.
Niech se poradzą.
<laughs> Mleko we własnym zakresie.
Mało męska kawa, bo denitrozyniaka. Mało ma wspólnego z mężczyzną, ale podobno bardzo dobrze smakuje, także możecie sobie spróbować. Siema.
Siema.
Siemka.
69!
69.
Przypadek?
<laughs> Teraz tak, ja tu widzowie wam powiem, jak tu będzie, bo to teraz trochę wygląda jak stołówka, tak? Ale nie będzie tak wyglądało, bo ja już sobie wszystko zamówiłem. Zamówiłem leżaczki gigabułowe, będą eleganckie gigabułowe leżaczki, będą tu leżały i moi widzowie też będą sobie na nich leżeli. Do tego zamówiłem takie parasole ładne, gigabułowe oczywiście, żeby to fajnie wyglądało. Tu pierdolniemy maszt, 7,5 metra do góry, żeby nas widzieli z Los Angeles, że tu jest właśnie gigabuła, tu powstają fundamenty mojej firmy.
Tego nie będzie, ambulansu, to był ambulans. Normalnie tu kiedyś wozili ludzi.
To jest ten rozbitek, co mówisz?
To jest rozbite było, a już zobacz, jak to wygląda, patrz.
Nie no, luksus.
Mój tata, chopie blacharz z urodzenia. No, na początku klepał panienki po dupie, potem golfy rozciągał na ramię, nie? Także mój tata jest mocny. No i go nie będzie, tu będzie taka budka ładna. Tu jest miejsce mojego kolegi, on mi pomógł bardzo, to jest szef tutaj oto, piękny, cudowny człowiek. O gołębim sercu i ręce DJ-skiej, bo jest DJ-em. Jakbyś kiedyś chciał na wesele wskoczyć, to przyjdź tutaj, kup dwa lody i się ustaw na spotkanie. Witam. Siema. I dzięki niemu jesteśmy w centrum miasta, bo się zgodził, bo my ze sobą nie konkurujemy. Mamy nawet po tej samej cenie picie. Tu możecie sobie przyjść i zjeść loda, napić się kawki, tam zjeść burgera, a jak macie dzieci i na przykład macie do nich smycz czy coś, to możecie sobie puścić, że się pobawi w piasku. Żartuję, dzieci nie wolno trzeba na smyczy. Ja tak chodzę sobie z tymi kawami, a ty ciągle z tym mlekiem. Idziemy zrobić z tego użytek i sprawdzimy, czy to jest na pewno dobre. Za robotę byś się wziął.
On spragniony, tam jest gorąco.
Nie, a właśnie, tam jest gorąco.
Daj mi zimno.
Jak będziecie dobrze pracować i mi się oceny poprawią, właśnie oceny niech się na Google poprawią, to wam kupię mały wiatrak za 20 zł.
Szymon, problem jest, jedna kreska została.
Hopie, po jednej kresce to 2 godziny idzie zapierdalać. <laughs> Nie stresuj. To są Xayoo Giga Chat, Nitro, wszystko <laughs> czego tylko dotknę zamienia się w gówno, czyli w złoto.
Nowe? Jajo.
Nitro, M-pakiety i Boxdel. Zrobię, zrobię i nigdy nie odzwania.
Brownie, masła orzechowego.
Kokosanka, ej, kokosanka może być dobra. Dobra, mamy pierwszą. Ej, naprawdę ładnie pachnie. Chcesz to pomachać?
O.
Ej.
No, nieźle, no.
Czuć kokos. Takie tropiki troszeczkę.
A ile tego się daje?
Piszą, że jedną łyżeczkę.
A ile dałem?
No, jedną łyżeczkę.
No. A trzeba jeszcze machać ten, trzeba czymś to Mamy czym?
Roztrzepotać. No może być problem.
A to tylko mlekiem się zalewa, czy można czymś jeszcze?
Chyba mlekiem.
Kolą zalał.
<laughs> Nie, to by nie oddało mi się, że nie, nie, nie.
Nie oddałoby? Wiesz, że 36 na godzinę to jedzie?
A wiesz, że do 20 można, inaczej cię łapie drogowa?
No ale to muszą cię dogonić, hopie.
<laughs> W sumie racja, nie?
Hopie, ja tyle co ja w GTA grałem, ja uliczkami tak spierdalam. Gościu, ty mnie nie złapiesz, nawet jakbyś miał odrzutowiec.
No, łe, mieszadełko.
Zelcz.
Nie no, się przygotowałeś dzisiaj.
Ta ja do...
Mega.
Hopie.
O!
Ło!
Kurczę, wszystko mają.
Noże, noże, noże. Wiecie po co mamy nóż? Już kurwa lajka nie dał. Oficjalnie?
Ty, no dobre, kurwa. Ty no, hopie, ciepły dzień, a ja fresh.
Na ciepły dzień jak dzisiaj.
Kreseczka bam i w ogóle, fajnie. <laughs> Chcesz spróbować?
Co ty tu namotałeś? Co to jest za smak?
To jest Boxdel.
Boxdel, czyli kokosanka.
A ogólnie nie jestem przyzwyczajony do takiego smaku, zapachu Boxdela i smaku, bo Boxdel u mnie mieszkał i kiedyś wsiadł do Audi na boso, do Kuby i pojechał do domu, a Audi jeszcze jebało nim z 3 tygodnie.
Uuu.
Naprawdę, Boxdel ma tak śmierdzącą nogę. Ale tu ładnie pachniesz, Boxdel. Jakbyś tak pachnął, to mógłbym z tobą iść ślinę i do łóżka.
Wow.
Średzkie otwarcie pod żula. O Jezu, ta mocno pachnie, tak faktycznie.
Uuu. Czy to brownie? Nie, słony karmel.
To jest
Pachnie takim Twixem trochę.
masło orzechowe. Dobra, testujemy Xayoo. Smak Xayoo. Jak orzechy. Jak świeżo rwane orzechy z jarzębinowego drzewa. Smakuje jak kawa. To jest smak nitra. No cały czas się z niego nabijamy.
Ja testowałem i powiem ci, że pozytywnie cię zaskoczy. Odda, no?
O ta? Nitro?
No pewnie, że tak.
O, intensywnie. Z racji tego, że to jest kawa z Zyniaka i jednak nadal mi się wydaje, że jest słaba, to nasypię jej troszeczkę więcej.
No Szymon, co ty...
Spokojnie damy radę. Pato. <laughs> Ej, jak mi serce w poprzek stanie. Pa, pa.
<laughs> Za gęsto zrobiłeś, Szymon!
Jak za gęste, pa.
Łyżeczka, a nie opakowanie.
Pa. Za, błotko, <laughs> błoto. Czekaj, ja muszę to spróbować, czekaj.
Brudne są jemy.
Jak krajóweczka. <laughs> Słodkie. Bardzo dobra, bardzo dobra. Chciałbym sobie teraz normalnie spróbować w sumie, nie?
<laughs> To w domu.
Ale zostało mi trochę. Tak.
Ej, właśnie, może ty z Tomkiem ją w chacie wypijesz.
Faktycznie. Ja miałem Tomkowi przywieźć, bo on siedział taki smutny, taki zmęczony, taką miał chęć napicia się kawy zimnej. Ale wy, widzowie, wbijajcie do sklepów Tino, póki jest, potem do sklepów Kaufland od 15, a na koniec miesiąca z kodem IsAmU oddają te kawy tak. Zamawiajcie ich dużo, oznaczajcie mnie i GBS na Instagramie. Zostawcie tu wiele lajków, wbijcie na One Night Casino, a ja postawię ci bułę.